Spróbujmy sobie wyobrazić, co by było, gdyby wszystko kończyło się na tej czternastej stacji Drogi Krzyżowej, na złożeniu Jezusa do grobu. Być może apostołowie widzieli właśnie to z tej perspektywy, mając w pamięci te trzy lata chodzenia za Jezusem, oglądania Jego cudów, bycia świadkami wielkiej mocy, z którą posługiwał, którą głosił Słowo. I nagle wszystko się kończy. Nagle Jezus zostaje przybity do krzyża, złożony do grobu i można powiedzieć, że również i nadzieja apostołów umiera w tym momencie razem z Jezusem. Również i ona zostaje złożona do grobu razem z Jego ciałem. Tych czternastych stacji Drogi Krzyżowej w naszym życiu jest całe mnóstwo. To są takie momenty, w których wydaje nam się, że Bóg milczy, że nic do nas nie mówi. To są momenty takiej właśnie beznadziejności, rozpaczy, momenty, co do których może nam się wydawać, że już nie powstaniemy, że tak nisko żeśmy upadli, że nie ma możliwości powstać samemu tak zupełnie po ludzku. I w tej stacji rozważanej dzisiaj właśnie, kilka godzin przed zmartwychwstaniem Chrystusa, On sam chce nam rzucić na te wszystkie nasze upadki, na te wszystkie nasze trudności nowe światło, światło swojego zmartwychwstania, bo nam, chrześcijanom, nie wolno patrzeć na różne beznadziejne sytuacje tylko z perspektywy grobu Chrystusa, ale właśnie z perspektywy Jego zmartwychwstania. Bo zobaczmy te trzy dni, albo właściwie trzy noce, kiedy Jezus spoczywał w grobie, czym one są w porównaniu z całą wiecznością. To jest tylko jeden moment. I właśnie to nam chce pokazać ta dzisiejsza stacja, czternasta Drogi Krzyżowej, że te trudne rzeczy w naszym życiu, trudne wydarzenia, to są tylko momenty, a tak naprawdę Jezus chce dzisiaj na to wszystko rzucić nowe światło, więc dzisiaj wyciągamy z naszego oka ostatnią belkę, belkę beznadziei, belkę rozpaczy, w którą czasami tak łatwo jest nam popaść. I niech te święta zmartwychwstania Chrystusa, które już za kilka godzin będziemy przeżywać, niech pomogą w nas samych budzić nadzieję, nadzieję na to, że Bóg jest zawsze z nami i że nawet jeżeli nam coś się wydaje trudne czy po ludzku niemożliwe, to dla Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych.